Zdejmę zegarek, żeby mnie nie ograniczał. <laughs> O której mam skończyć? Bo jak już była modlitwa, to już niczym nie jest zastępowane. Jest... Czy 25 po jak skończę, to będzie za długo, czy nie?
Zależy której.
25 po 11, nie? <laughs>
25 po niewiele.
Myślę, że bardzo miło i z wielką radością patrzy się na owoce tego, co Pan Bóg pozwalał siać. I korzystajcie, czerpcie z tego. Ja kiedyś nie rozumiałem słów, które ojciec duchowny do nas powiedział w seminarium, jak jeszcze człowiek był 20 kilo chudszy, nie miał siwych włosów. <laughs> Siedział taki wystraszony z tyłu tej kaplicy, bo w seminarium się siedzi od końca, im bliżej święceń, tym bliżej ołtarza się siedzi. Siedzieliśmy gdzieś tam po tych kątach ciemnych. Jeszcze wtedy było z 200 osób w seminarium, to jeszcze się po kątach siedziało. Dzisiaj wszyscy w pierwszej ławce siedzą. <laughs> I wtedy na jednym z tych pierwszych spotkań ojciec duchowny mówi, no podjęliście decyzję i cieszcie się, bo widzicie teraz blask zmartwychwstania w tym kroku wiary, bo mówił, że myślę, że nie macie wątpliwości, że to był krok wiary, żeby zostawić swoje życie i wejść w tą przestrzeń formacji seminarium. Wtedy go nie rozumiałem. Aż do kilku wydarzeń w moim życiu, ale dziś widzę, jak takie momenty są potrzebne i niosą. Dlatego jak rodzimy wszyscy, pamiętajcie, wszyscy jako wspólnota rodzimy nowych, bo się formujemy. Zobaczcie, jaka była droga, przed chwilą o tym mówiliśmy tam z młodą wspólnotą, jaka była droga przyjaciela oblubieńca. On najpierw musiał poznać dobrze swojego Pana, żeby później wiedzieć, kogo w nim rozkochać i w jaki sposób to zrobić. Tak samo to jest, my się tu nawzajem formujemy, czyli to jest dzieło każdego z nas. <laughs> I dlatego cieszcie się i patrzcie na to, jak na blask zmartwychwstałego, który staje przed nami. Weźcie tą radość w swoje serce i nie niesie w chwilach zwątpienia. Do tego momentu wracajcie w chwilach zwątpienia, jak pomyślicie sobie, a nie ma to sensu, po co pół godziny rozważać, rozważam 5 minut. <laughs> Wtedy sobie przypomnicie ten blask zmartwychwstałego i niech on oświeca. A dzisiaj będzie adwentowo, Pan Bóg tak poprowadził, że dał piękny tekst, aż się sam zaskoczyłem, że tak miało być co innego, ale na sam koniec przygotowania tej konferencji co innego się pojawiło i posłuchajmy fragmentu z Ewangelii Mateusza.
A oto jak było z narodzeniem Jezusa Chrystusa. Matka jego była zaręczona z Józefem. Zanim jednak zamieszkali razem, poczęła z Ducha Świętego. Jej mąż Józef był człowiekiem sprawiedliwym. Nie chciał jej zniesławić i dlatego postanowił rozstać się z nią po kryjomu. A gdy tak zdecydował, anioł pański ukazał mu się we śnie i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć twojej żony Maryi, gdyż to, co się w niej poczęło, pochodzi z Ducha Świętego. Urodzi ona syna, a ty nadasz mu imię Jezus, gdyż on uwolni swój lud od grzechów. A wszystko to się stało, aby się spełniło słowo Pana przekazane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Gdy Józef zbudził się, uczynił tak, jak mu nakazał anioł pański i przyjął swoją żonę. Nie współżył z nią, aż urodziła syna i nadał mu imię Jezus. To jest historia, którą znamy doskonale i Adwent nas w tą tajemnicę też wprowadza coraz głębiej, w tajemnicę zwiastowania, w tajemnicę później święta Narodzenia Pańskiego nas wprowadzą w tajemnicę Jego narodzenia. Ale chciałbym, żebyśmy się skupili i zatrzymali w perspektywie tego tygodnia, który rozważaliśmy, właśnie na małżeństwie Maryi i Józefa. Dla zbawienia dusz. I jaka ich rola była dla zbawienia dusz w tym, co robili, w decyzjach, które podejmowali. Bo to jest po prostu coś, co przekracza takie zwykłe patrzenie i jakbyś zaraz przyłożymy ich sytuację do swojego życia i zobaczymy, że w ogóle tam, co tam się wydarzyło, to jest coś mega przerastającego nas w niesamowity sposób. I do tego musimy dorastać, żeby takie decyzje na co dzień podejmować. Dlaczego? Bo oni poświęcili dosłownie wszystko dla zbawienia dusz. Zostawili wszystko, zrezygnowali z całego dotychczasowego swojego życia i planu na nie dla zbawienia innych. Co Józef słyszał, jak słyszał imię Jehoszua? No, słyszał zapowiedź Izajasza. Czyli co? Bóg przychodzi, aby nas zbawić. On wprost otrzymał zaproszenie: miej udział w zbawianiu ludzi. Przez to, że przyjmiesz Maryję jako swoją małżonkę.
Przed taką samą decyzją staje Maryja w chwili zwiastowania. Bo słyszy, że ten, którego urodzi, ma być Zbawicielem świata. Czyli życie Maryi i życie Józefa jest całe poświęcone zbawieniu innych. Jest zaangażowaniem w zbawienie człowieka. I jak to się realizuje w ich życiu? W prosty sposób, tak, <laughs> bo wychowywali Jezusa, nie mieli wyjścia. I życie do tego prowokowało. Ale pomyślcie o tym, jak oni patrzyli na Niego. Świadomi tego, co się wszystko wydarzyło, nawet jeżeli później się wydawał być normalnym chłopcem, młodzieńcem, to wszystko, co się działo, co zapowiadało jego narodziny, nie było normalne. Można powiedzieć, że nawet w pierwszym momencie złamało im życie. Bo Maryja, zobaczcie, nie dzieli się z Józefem od razu tym, co się stało. Idzie do Ain Karim. Tam Pan Bóg przygotował sytuację, która jej to wszystko potwierdzi, bo Elżbieta doświadcza podobnego cudu, mimo swojej bezpłodności, wieku, który uniemożliwiał już jej zajście w ciążę, jest brzemienna. I staje Maryja z Elżbietą naprzeciw siebie i Maryja mówi: ty nie uwierzysz, jestem w ciąży, a nie współżyłam z mężem. A Elżbieta mówi do Maryi: ty nie uwierzysz, przekwitłam, a jestem w ciąży. <laughs> I wiecie już skąd radość u Elżbiety i Marii? To jest Boża radość. Do tego dojdziemy też, bo radości było w tym tygodniu. I właśnie Pan Bóg przygotował po kolei. Dał też czas Józefowi, żeby okrzepł, bo Józef kalkuluje. Mówi, jak tu wyjść z tej hańby? Ona już była jego żoną. Oddalając ją publicznie, musiałby ją skazać na ukamienowanie, więc chciał to zrobić po kryjomu. Czyli możemy założyć, że ją kochał. A przyjmując ją z dzieckiem, w czasie, kiedy jeszcze nie powinni współżyć według prawa, a jest nazwany sprawiedliwy, nie przez przypadek Mateusz go nazywa sprawiedliwym, czyli człowiekiem, który bezbłędnie przestrzega prawa. Co robi? Ściąga na siebie hańbę.
Naraża swoje przedsiębiorstwo na upadek, nie? Bo przestaje być wiarygodny dla ludzi z otoczenia. Maria, mówiąc tak Panu Bogu w momencie zwiastowania, naraża się na ukamienowanie. Wie, że może ją Józef oddalić od siebie, że będzie musiała uciekać z Nazaretu, mieszkać gdzieś, wychowywać to dziecko dalej. Myślę, że po to też te kroki do Ain Karim pierwsze kieruje, może ciocia się zgodzi. Oni z takimi dylematami stoją, a my chcemy stanąć i przyjąć dzieło ewangelizacji jako coś, co nam będzie sprawiało wiecznie radość <laughs> i będzie nas cieszyło. Nie licząc właśnie z tym, że w pewnym momencie Pan Bóg może nas i przed takimi wyborami postawić, że z czegoś ze swojego życia nawet zostanę zaproszony, żeby zrezygnować. Zobaczcie, że każde z nich zwiastowanie przyjmuje, jest im ogłoszone jako forma propozycji ze strony Boga, nie nakazu. Każdy z nich otrzymuje propozycję. Idąc tą drogą, będziesz miał udział w zbawieniu. I jak wygląda ich życie, które ma być nakierunkowane na ewangelizację, na zbawienie innych? Całe jest temu podporządkowane, bo całe życie podporządkowali Chrystusowi. Zobaczcie, później Maryja jako jego pierwsza, najdoskonalsza z uczniów Jezusa jest za nim, jest z nim, towarzyszy mu. Towarzyszy Kościołowi później, który się rodzi. I pod tym kątem właśnie teraz zderzmy z ich życiem nasze osobiste doświadczenie. Czy twoje rodzicielstwo, macierzyństwo, ojcostwo, czy twoje synostwo, czy twoje bycie córką jest niesieniem zbawienia? To jak przeżywasz w swoim życiu bycie mężem, bycie żoną? Czy to jest niesienie zbawienia? Bo dla Maryi i Józefa tak było. Oni później każdą decyzję temu podporządkowali. O tym, że będą żyli w czystości. Zobaczcie ten moment Józefa, zawahania, Pan Bóg interweniuje w śnie. Myślę, że też nie jest przypadkowy. To był czas, kiedy właśnie Bóg przez swoje słowo mógł do niego docierać. My czasem bardzo szybko też pochopnie odrzucamy wolę Bożą, bo jej się wystraszyliśmy. To mówiliśmy przy walce duchowej, nie? Że jak to wola Pana Boga, to najczęściej na początku się wystraszymy. A jak w to wejdziemy, zrobimy krok wiary, to przychodzi wielki pokój. I się odnajdujemy. Mówimy, kurczę, jestem na swoim miejscu. Szatan, wiemy, mówił Ignacy, podpowiadał nam, że działa inaczej. Jak? Najpierw wielka radość, pragnienie, tego chcę, tego pożądam w swoim życiu. A jak w to wejdę, to pustka i rozczarowanie.
Nie bój się, że Boże zaproszenie do tego, żebyś stawał się narzędziem zbawienia w Jego ręku, będzie cię przerażać. Będziesz się czuł niewystarczający i niemocny. Bo tak zawsze będzie. I z tym wszystkim Bóg ciebie chce. I chce się tobą posługiwać jako narzędziem zbawiania innych. I pozwól Mu się poprowadzić, pozwól Mu się ponieść. Bo wtedy zobaczcie, jak przyjmowanie tego trudu stanie się naszą decyzją. Będziemy widzieć cel. Nie będę patrzył na udrękę, tylko na cel. To wtedy to stanie się radością. Będę to mógł czynić z radością. Nie tylko w podręczniku mogliśmy rozważać teraz o tej wiarygodności, tak? Nasza radość jest potwierdzeniem wiarygodności naszego przesłania, ale pięknie też o tym pisała Urszula Leduchowska. Ona w ogóle mówiła o apostolstwie radości, o apostolstwie uśmiechu. Mówiła, że im gorszy dzień miała, tym bardziej starała się uśmiechać do wszystkich. Żeby, mówi, bo byłam świadoma tego, że nie jestem w stanie wykrzesać z siebie dobrego słowa, bo mnie rozrywało. I mówiła, chociaż starałam się do tych ludzi uśmiechnąć, <laughs> żeby w ten sposób ogłosić dobrą nowinę. I to też nam jest potrzebne, żebyśmy umieli dawać radość, prosić o nią też Pana Boga, żeby ona płynęła z Niego. Czasem są trudne dni, kiedy trudno z siebie wykrzesać radość, ale żeby ją dawać, żeby się nią dzielić z innymi, nie tą swoją, tą Bożą radością. To nie będzie fałszywa radość. I dlatego zachęcam, żebyś przyjrzał się swojej codzienności. Popatrzył na te swoje codzienne obowiązki, które wykonujesz. Czy jest w nich ta myśl? Robię to, żeby pomóc innym w zbawieniu. Robię to, żeby pomóc innym w zbawieniu. Święty Jan Maria Vianney zrobił rzecz niezwykłą. Niektórzy powiedzieli niezwykle głupią. On tak nawet powiedział o tym, jak się zastanowił później, co zrobił. Ale pokazującą, że jego życie we wszystkim, co robił, było nastawione na zbawienie innych. Zauważył, że z jego ogrodu przy plebanii parafianie podkradali gruszki. Nie pytali. Więc to była kradzież. I mówi, no jak tu zrobić, żeby nie wchodzili w grzech? Więc pościnał te gruszki. Mówi, nie będzie pokusy, nie będzie grzechu. I ściął, porąbał to drzewo i mówi, ale jestem głupi. Mogłem powiesić kartkę, proszę się częstować.
Prosta sytuacja, ona się wydarzyła autentycznie. Pokazuje właśnie, jak to ukierunkowanie jest obecne i może być obecne w naszym życiu. Jak patrząc na to, co robię, jak wyglądają moje relacje z innymi, co robię dla nich, to pokazuje, czy zależy mi na ich zbawieniu, czy nie. I zrewiduj jeszcze, nie kończąc tego tygodnia tak szybko, swoje życie, patrząc właśnie, czy twoje działanie, szczególnie to najprostsze, jest wypełnione radością. Gdzie Ewangelia nam podpowiada, co zrobić, jak w ogóle nie znajduje siły do radości. Przerzucić to wszystko na Niego i pozwolić, żeby On w tym mi pokazał, zobacz, że przez ten trud, jak nie zaczniesz narzekać, to możesz okazać miłość. A tam, gdzie jest miłość, tam się pojawi radość. Sama się miłość rodzi radość. To w tobie się urodzi radość z tego. I to jest jedna rzecz. I druga właśnie, czy jest ten cel w tym, że to, co robię, to, co mówię, czy myślę o tym, że mogę komuś pomóc w zbawieniu, ale też mogę przeszkodzić przez konkretne postawy. Nie? Kojarzą mnie na przykład ze wspólnotą w niektórych środowiskach, a daję antyświadectwo. I zamiast komuś pomóc w zbawieniu, mogę wręcz przeciwnie stanąć komuś na drodze do zbawienia. Dlatego kończąc ten tydzień i kończąc czas, który już przekroczyłem, pomyślmy o tym wszystkim i oddajmy Bogu chwałę za to, że nas zgromadził. Pomódlmy się za wszystkie wspólnoty.